Witam. Na tym filmie pokażemy sobie obróbkę obrysu zewnętrznego. Wykorzystamy do tego oczywiście obróbkę konturowania z zakładki frezowanie. Natomiast pierwszą rzeczą, którą zrobię na tym modelu, będzie stworzenie przygotówki. Wchodzę sobie w część. Tutaj przygotówka już jakaś istniała z poprzedniego pliku, natomiast ja sobie tą przygotówkę jeszcze będę edytował. Tu można wybrać autodopasowanie, wtedy nasza przygotówka zostanie dopasowana do tej części docelowej. No i ja sobie zmienię nieco wymiary tej przygotówki, damy sobie sto trzydzieści na osiemdziesiąt, tak żeby były tutaj naddatki z jednej i z drugiej strony. No i żeby było, można powiedzieć, coś tego materiału do zbierania. Teraz oczywiście jeszcze umieścimy sobie to wszystko na maszynie, czyli wchodzę w maszyna. Mam tutaj wcześniej przygotowane imadło. Do tego imadła dodamy sobie przedmiot obrabiany. No i oczywiście ten przedmiot należy sobie tutaj odpowiednio ustawić. Ja zaznaczam tą zewnętrzną ściankę, zaznaczam ściankę szczęki, wybieram tutaj przyciąganie. No i jeszcze wysuniemy sobie w zecie może jakieś trzydzieści milimetrów i wybieram OK. Detal jest już ustawiony. Teraz możemy przejść do tworzenia operacji. Mam tutaj też wcześniej utworzone jedno narzędzie i tym narzędziem zrobimy obróbkę tego obrysu zewnętrznego. Można by było do tego obrysu zaznaczać oczywiście krawędzie na przykład dolne i wybierać sobie strukturę łańcuch auto, natomiast znacznie lepszą strukturą do obróbki ścian zewnętrznych jest profil boczny. Do tego najlepiej zaznaczyć sobie z shiftem jedną zewnętrzną ścianę, wtedy po styczności wszystkie zewnętrzne ściany powinny się zaznaczyć. No i wybieramy sobie tutaj profil boczny. Program utworzy nam strukturę, która oczywiście ma odpowiednią głębokość. Jest od razu na całą głębokość wszędzie w naszej części. No i wybieramy sobie teraz do tej struktury odpowiednią operację, czyli wchodzimy w zakładkę frezowanie i wybieramy konturowanie. Wybiorę najpierw wszystkie parametry domyślne, tak żeby przejść po kolei przez, przez kolejne parametry. Zaczniemy od nazwy operacji. Może być to na przykład kontur. Następnie wybieram narzędzie, czyli oczywiście wybieram z listy moje wcześniej utworzone narzędzie. Ono się tutaj pojawia razem z oprawką. Teraz wstawiamy jeszcze jakieś parametry, czyli damy sobie V C na przykład sto pięćdziesiąt i posuw zero przecinek zero cztery.
Posuw w zecie ustawiam tak, taki sam, ponieważ on tak naprawdę nie ma tutaj większego znaczenia, bo i tak będziemy zagłębiać się gdzieś poza naszą przygotówką. No i może zaczniemy od takich domyślnych parametrów, czyli po wstawieniu prędkości i posuwów dajmy sobie OK, żeby zobaczyć, jak wygląda ścieżka narzędzia, no i co w niej ewentualnie możemy zmienić. Ścieżka narzędzia jest na zewnątrz, wejście jest po łuku, to wejście ewentualnie później możemy sobie przestawić, pokażę, jak je przestawić. No i mam tutaj też oczywiście ustawiony jakiś krok w dół. Jak wejdziemy sobie w parametry i w zakładkę sposób, tu przede wszystkim mamy ilość przejść. Jeśli tych przejść wpiszemy sobie na przykład trzy, to po kliknięciu przycisku Tab powinien dodatkowo pojawić się parametr szerokość procent średnicy, który odpowiada za odległość między tymi przejściami. Jeśli idziemy w trzech przejściach, na przykład co dwa milimetry, to teraz będziemy mieli trzy ścieżki na każdym z tych poziomów. Tak też się dzieje. Inną opcją, gdzie możemy wykorzystać kilka przejść, jest opcja tak zwanej automatycznej przygotówki. Jeśli tutaj w zakładce ogólne włączymy sobie użyj poprzedniej przygotówki na tak, to teraz program sam będzie decydował, ile tych przejść powinno być. Natomiast my wprowadzamy mu tylko i wyłącznie wartość kroku. Ja ten krok odrobinę zmniejszę, żeby pokazać, jak, jak to działa. Damy sobie tylko jeden milimetr. No jak wybierzemy OK, to w tym momencie program utworzy więcej ścieżek tam, gdzie jest tego materiału więcej. Czyli przede wszystkim w tych zaokrągleniach, tutaj powstają nawet cztery przejścia, no bo jest po prostu tam tego materiału więcej. Gdyby to było jakieś wgłębienie w tej części, no to też byśmy mieli taką sytuację, że byśmy tych ścieżek stworzyli znacznie więcej. Ja tą opcję teraz z powrotem zmienię. Damy sobie automatyczną przygotówkę na nie. No i damy sobie dwa przejścia. Można ewentualnie zrobić tutaj najpierw jedno przejście jako zgrubne, a później włączyć sobie jeszcze wykańczanie tak. Wtedy pojawia się zakładka wykańczanie i w tej zakładce możemy wprowadzić jakieś inne wartości prędkości posuwu. Natomiast w zakładce sposób, tutaj oczywiście wypadałoby wtedy zostawić jakiś naddatek na ściany. No i ten naddatek oczywiście będzie równy na wszystkich ścianach, więc to przejście wykańczające będzie tam narzędzie cały czas równo obciążone.
Oprócz tego to, co możemy jeszcze tutaj zmienić, to głębokość przyrostowa, to jest innymi słowy nasz krok w dół, czyli odległość w zecie między kolejnymi poziomami. Możemy dać tutaj wartość powiedzmy piętnaście milimetrów, wtedy powinniśmy tych kroków też mieć odrobinę mniej. Tak, są tylko trzy przejścia, czyli mamy piętnaście, piętnaście i jakiś tam krok wynikowy, w naszym przypadku to będzie pięć milimetrów. A skąd wiem, że to jest pięć milimetrów? Stąd, że tutaj mamy głębokość całkowitą, która jest sczytana ze struktury. No i oczywiście ona jest do samego dna tej części. Natomiast można tutaj zmienić tą wartość i wpisać sobie na przykład dwadzieścia osiem. No bo nie chcę oczywiście wjeżdżać w szczęki mojego imadła i chcę zostawić tam na dole jakiś naddatek. Głębokość przyrostową wtedy można ustawić na czternaście, wtedy spokojnie w dwóch przejściach powinniśmy to zrobić. No i mamy ścieżkę, która schodzi tylko na dwadzieścia osiem milimetrów. Zostawiamy taki naddatek, no ale dzięki temu oczywiście na symulacji będzie widać, że nie zawadzamy o szczęki naszego imadła. Tu sobie nieco przyspieszymy. Mamy najpierw przejście zgrubne, a następnie przejście wykańczające, które jest całą wysokością naszego narzędzia. Nie było żadnej kolizji tutaj ze szczęką, więc wszystko jest w porządku. Inną taką dosyć ciekawą możliwością wykorzystania tej operacji jest obróbka ze stałym zejściem w osi Z. Czyli tutaj zostawię sobie znowu liczbę przejść, ilość przejść zgrubnych na jeden. Damy sobie głębokość przyrostową trochę mniejszą, na przykład cztery milimetry. No i włączymy sobie tutaj ruch spiralny. Jeśli ruch spiralny włączymy na tak, to mamy dwie opcje. Ta spirala może odbywać się na płaszczyźnie, albo spirala może być w zecie. I tutaj tym parametrem kolejność procesów decydujemy, który rodzaj spirali wybraliśmy. Jeśli wybierzemy tutaj szerokość, no to oczywiście ta spirala będzie na płaszczyźnie, natomiast jak wybierzemy głębokość, to idziemy od góry do dołu. No i po wybraniu OK powinniśmy mieć spiralę wokół części. Tutaj na samym końcu oczywiście wciąż jest to przejście wykańczające. Jedno przejście, które zbiera nam całość. Tutaj mamy też korekcję. Ja tą korekcję opisywałem bardzo dokładnie na innym filmie. Odsyłam do, do, do tego filmiku, gdzie oprócz tego, co konkretny tutaj parametr robi, tam też są ustawienia na maszynie, które decydują o tym, czy ta korekcja będzie poprawnie wykonana, czy nie. To wszystko musi się oczywiście zgadzać. Dlatego warto się z tym filmem zapoznać.
Teraz jeszcze dodatkowo zmienimy sobie punkt wejścia. Załóżmy, że z jakiegoś powodu nie pasuje nam ten punkt wejścia w tym miejscu. Być może tutaj na przykład jest kolizja z innym elementem. Więc przeniesiemy go sobie w, do, w, jakiś, w jakieś inne miejsce, na przykład, nie wiem, do, do tego punktu. Dlatego teraz zaznaczamy sobie strukturę profil, wchodzimy tutaj we właściwości, ja je sobie przypnę, żeby mi było łatwiej. No i mamy tutaj opcję punkt startowy. Ja proponuję z-, z-, włączyć sobie widok z góry, wtedy będzie łatwiej zaznaczać ten punkt. Zaznaczam tutaj profil i wybieram sobie ten punkt startowy. Tutaj pojawia się wówczas ikona kursora. Wybieram ten kursor i po prostu zaznaczam punkt na moim modelu. Można tutaj punkt jakiś wstawić wcześniej, można wybrać jakiś punkt charakterystyczny. No i po wstawieniu nowego punktu klikamy sobie prawym przyciskiem myszy na kontur i wybieramy prze-, przebuduj. W tym momencie ścieżka jest tworzona jeszcze raz, no i wejście jest możliwie blisko tego punktu. A tutaj trochę nieco <clears throat> A tutaj mam nieco inny przykład, który jest dosyć trudny, jeśli chodzi o zaznaczanie struktury, jeśli byśmy chcieli stworzyć tutaj obrys zewnętrzny. Dlatego jest tutaj także taka opcja jak profil części. To jest opcja, która pozwala utworzyć strukturę na podstawie całej bryły. Ja sobie zaznaczę tutaj całą bryłę. Można wybrać albo opcję cień, albo przekrój poprzeczny. Wówczas wybieramy sobie tylko płaszczyznę tego przekroju. Natomiast my wybierzemy oczywiście cień, tak żeby stworzyć strukturę do obróbki całego obrysu. No i zaznaczymy od razu utwórz strukturę, tak żeby program nam utworzył strukturę dla, dla tego obrysu. No i jak wybierzemy OK, w tym momencie program powinien stworzyć trzy łańcuchy, trzy, ponieważ tutaj są jeszcze dwa otwory, które też oczywiście będą uwzględniane. Ja te dwa otwory w tym momencie usunę, one do niczego nie są nam potrzebne. Natomiast została nam tylko struktura łańcuchowa tego całego obrysu. W niej oczywiście można tutaj wejść we właściwości i zmienić sobie głębokość. W zakładce obróbka mamy parametr głębokość, można zaznaczyć to również na modelu i widać, że głębokość jest z modelu już sczytana. Ewentualnie, jeśli chcemy, to oczywiście taki element można sobie też uprościć. Tak, jeśli na przykład nie chcę zagłębiać się, po, jadąc po obrysie, nie chcę zagłębiać się w ten element tutaj w środku, no to możemy sobie go po prostu pominąć. Można to zrobić, usuwając poszczególne elementy struktury, czyli klikając na odcinek struktury, Najpierw podświetla mi się cały łańcuch, teraz prawym przyciskiem myszy mogę zmienić wybór i podświetla się pojedynczy element łańcucha. No i lewym znowu zatwierdzam. Tak samo można zrobić z drugiej strony z przytrzymanym przyciskiem Control i wtedy mamy dwa elementy łańcucha podświetlone, a następnie wybrać jakikolwiek element pośrodku z przytrzymanym przyciskiem Control oraz Shift. Wtedy zaznaczą się wszystkie elementy od jednego wcześniej zaznaczonego do drugiego. No i w tym momencie, jeśli te elementy łańcucha są zaznaczone, po prostu wybieramy Delete. No i widać, że zostały one pominięte, a łańcuch domknięty w tym miejscu. No i dalsze postępowanie oczywiście wygląda tak samo jak wcześniej, czyli po prostu zaznaczamy łańcuch, wchodzimy w zakładkę frezowanie i wybieramy konturowanie. No i to już wszystko, co chciałem pokazać na tym filmie. Dziękuję za uwagę.